Zobacz sam, jak gumisie skaczą tam i siam. Gumiś to fajny miś. Ty! What the fuck? Człowiek Gekon tutaj. Panie Gekon, witam serdecznie. Czy mogę tutaj pana okraść? Mogę. Jest klimacik w filmowej kamerce. Spójrzcie na tą next-genową grafikę. Spójrzcie. Czym mógłby być Starfield, gdyby deweloperzy z Bethesdy trochę lepiej się przyłożyli do swojej pracy? Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G dwa A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Możemy zobaczyć, jak to wygląda. Wygląda mi to na bardzo taki upośledzony i budżetowy Enshrouded, czyli no survival open world, coś w tym stylu. ENDALOR to średniowieczna gra R P G typu survival dark fantasy dla jeden do czterech graczy. Eksploruj, przetrwaj, buduj, twórz, walcz i pozabijaj so... Nie, podbijaj, a nie pozabijaj. Podbijaj sobie drogę przez mroczne, brutalne, tajemnicze krainy ENDALOR. Wyczuwam, że tutaj będzie ciężka przeprawa. Tak, coś mi się wydaje, nie? Dawaj, single player. New game. O, <laughs> ja pierdolę! O Boże, co tu się stało z tą postacią? Jezus Maria! Ten wzrok. Kiedy byłeś na festiwalu, ale festiwal trwał dwa miesiące i narkotyków w ogóle nie brakowało. <laughs> Dobra, co my tu potrzebujemy? Szczęście, inteligencja, zdrowie, zręczność, siła. Siła, masa, moc kutasa. Dawaj inteligencję. Podoba mi się, że inteligencja w tej grze przede wszystkim skupia się na bazowym, bazowych obrażeniach i o tym, jak szybko <laughs> jesteś w stanie wydobywać rudy oraz e, ścinać drewno. <laughs> Człowiek inteligentny po prostu szybko ścina drewno i szybko wydobywa surowce, dokładnie. Nie no, elegancko, sto osiemdziesiąt F P S ów, chodzi bardzo płynnie. Piękna graficzka. Spójrzcie tylko na to. Co, co, co wy się śmiejecie, że to jest jakiś gówniany survival? Klasunia gra. W jakimś lochu jesteśmy? Tu mogę coś... Iś! Nie mogę tego rozwalać. Ale tu chyba mogę to podnieść. Mogę to podnieść? Open sack, fibre, cloth, brown mushroom, coin. Yes. Good, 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 good. Good, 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 good. Yes! Już jest lutowane, normalnie. Ja się znam na tym. Muchomora nawet znaleźliśmy. Bardzo dobrze. Ty tutaj trochę jak w Dark and Darker się czuję. Tak, musiałem. W, w każdym odcinku muszę wspomnieć o Dark and Darker, bo Dark and Darker to wspaniała gra. O, nawet jak w Enshrouded od razu się dzień robi. Fantastycznie. <laughs> Nie mogę z tej postaci.
Co tu się stało? Jakby Roblox naćpał się i miał dziecko, to <laughs> właśnie taka postać wychodzi. Zbieram, nie, nie wiem co zbieram, jakieś kryształki inne takie, nie? Ej, te skrzynki się też otwiera. Co to jest? Black Bones, czarne kości. Do czego są Black Bones? Używane w craftingu. Doskonale, doskonale. Zbieramy wszystko. Jakieś potki, rozumiesz? Tam widzę kilof. Czy mogę ten kilof podnieść? Tak, tak! Szybko. I już kilofem, zobacz, cyk! I exp leci. Rzeczy są zbierane. Można? Można. Oczywiście, że można. Już czuję, że zaraz będę przeciążony. Ale wszystko zbieram, bo mam depresję maniakalną, że muszę zbierać wszystko. Spójrzcie na te widoki, spójrzcie na tą mapę, spójrzcie na tą rozległą krainę, którą będziemy mogli tutaj eksplorować. Tak, zobacz, tam Kaer Morhen się znajduje. Jakieś wieże, tam yy, ten... Wszystko jest. Nie no, nawet nie wygląda to źle. No, no graficznie może i to pozostawia sporo do życzenia. Jest, jest w miarę nawet tak ubogo, przestarzale, ale wolę to niż na przykład, żeby to miało lepiej wyglądać, ale żeby było F P S-ów trzydzieści na cztery tysiące dziewięćdziesiąt, no nie? Kurde, jak postać zwalnia, jak wchodzi pod górkę w ogóle. O, gaci role są. Kiszak yy, aprobuje to. Normalnie, gaci role. Hyś, hyś. Zobacz tam, jak gumisie skaczą tam i siam. Gumiś to fajny miś. Bez kitu, jakby ktoś zrobił survival z otwartym światem w świecie gumisiów i wszystko by było taką kreską, jak gumisie były. Wy w ogóle wiecie, co są gumisie? Oczywiście, że nie wiecie, bo macie kurwa dziesięć lat. Za moich czasów to gumisie to była bajka. Kurwa, jak ja lubiłem gumisie. Ja pierdolę. Czerwone potki na zdrowie, niebieskie potki na manę, wszystko wiadomo. Patrz, ile ja już towaru mam. dwadzieścia siedem golda, pełno potek, kilof mam. Jeszcze znajdę jakąś zbroję potężną albo jakąś laskę maga i jestem ustawiony. Mogę atakować wszystko. Wszystko, co tylko się rusza. Zobacz, trzydzieści trzy golda. <gasps> Ty! <laughs> What the fuck? Człowiek Gekon tutaj. Panie Gekon, witam serdecznie. Czy mogę tutaj pana okraść? Mogę. To dobrze, <laughs> to bardzo dobrze. Zbiorę wszystko z pana <laughs> biurka, a następnie panu to sprzedam, bo zakładam, że jest pan, że jest pan handlarzem. Cudownie. Panie Gekon, what do you want, human? Start trade. O, i widzisz, i mogę mu wszystko po, chyba posprzedawać, prawda? Zobacz, mogę na przykład sell. Ta. Normalnie mogę mu wszystko sprzedać, zobacz. Gold już się robi i tak to się robi. Eee, co jeszcze możemy tutaj? Topazy możemy posprzedawać. Kamień mogę mu... Nie, kamienia nie chcę, dobra, nieważne. Kamienia, fibera nie chcę sprzedawać, ale mogę mu cloth na przykład. Clotha na razie sobie zostawię, bo wydaje mi się, że będzie mi potrzebny do zrobienia jakichś szmat albo coś w tym stylu. Drewno mogę mu posprzedawać, ty, zobacz. Drewno mu posprzedajemy, proszę bardzo. O, muchomory mo- mogę mu posprzedawać. Muchomory też, bo kto to będzie jadł? Ja tam brown mushroom, to jakieś te pieczarki po prostu, to muchomory po prostu sprzedamy. Dobra, a co możemy kupić? Nas, nasturtium.
Nie mam pojęcia, czym jest nasturtium. Nie wiem, czy to potrzebuję, powiem szczerze. Węgiel, wood, water jar. No nic, nic ciekawego pan, pan Gekon tutaj nie ma niestety. Ale trzysta golda mamy, więc całkiem dobrze. Jeszcze tutaj do końca podpierdzielę te rzeczy, jeśli pan się nie obrazi. Dobrze. Do zera opierdolił chłopa, jeszcze mu sprzedał to, co mu zabrał i tak to się żyje, no realistyczna gra. Oj, kusi. Kusi, żeby tam wskoczyć, ale już widzę, że stamtąd nie wyjdę, więc tam jakiś przeklęty las. Przeklęty las, przeklęty most i przeklętna siedziba. Tam idziemy sprawdzić. Szybko! Szybko! Gaci rolami do przodu! <laughs> Podoba mi się też to, że tak stamina mi się... Nie, dobra. Chciałem powiedzieć, że mi się szybciej regeneruje stamina niż się kulam do przodu. Czy to jest jakiś crafting? Player, inventory... P V P on! Tak, my jesteśmy gotowi na bitkę, jak najbardziej. Czekaj, patrzę. Dobra, C, kucnięcie. Mapy nie ma. Questy! Aktywne questy. Introduction. No, jagody muszę zebrać. O, zobacz, mamy też... Zobacz, kurde, filmowa kamerka! Czekaj, momencik, nie to. O, jest klimacik? Jest klimacik w filmowej kamerce. Spójrzcie na tą next-genową grafikę. Spójrzcie! Czym mógłby być Starfield, gdyby deweloperzy z Bethesdy trochę lepiej się przyłożyli do swojej pracy? O, doskonale. Idziemy dalej. Tutaj nie zeskoczę. A nie, zobaczmy. Czy... Kurwa, na bank jest fall damage. Nie, nie chcę zginąć jeszcze. Chcę, chcę dobrze survivalowo podejść do tej przygody. Gaci role są robione, tak o. Nasz bohater tylko w ten sposób przemierza te krainy. Czekaj, jak się odpala... O, dobra, chud. Ty, ja głodny jestem i pić mi się chce. Mam w razie czego takie rzeczy? No mam jagódki, mam... No mam tam jakąś wodę, dobra, to chyba nie zdechniemy. I pieczarki też mam. Zobacz, pieczarki są zbierane. Nie, to są muchomory, to tego raczej jeść nie chcemy. Ale jak będzie trzeba, to zjem. Ale ambiencik, powiem wam, że muzyka całkiem przyjemna. Nadaje takiego klimatu nieznanej tajemnicy i przygody tuż za rogiem. Czy ja mogę to... A, jagody to są. Takie duże krzaki to są jagodowe. Okej. Zobacz, tutaj, tutaj, tu, zobacz. Szybko! Zbieraj te jagody! Pyk! Dobra, mamy wszystko. Craft Stone Hatchet, Craft Stone Pickups, Craft Clove. Ale jak ja mam... A tu są blueprinty, dobra, widzę to. Stone Hatchet. Craftuj. Workbench. Kurwa, sprzedałem moje drewno. No nic, trudno. Building Hammer. Mamy rzeczy też. O, widzisz? Dobrze, że nie sprzedawałem tych. Zrobię sobie to. O, jaką mamy pelerynę. Zrobię sobie to. O, czy ja mogę... Dobra. Zrobię sobie to. Zrobię sobie to. I zrobię sobie to. I budki, zoba. Wszystko tak skraftował. Chłop się nie pierdzieli. I campfire. Nie, nie możemy, nie mamy tego. Cholera. Ale mogę takie campfire. Ale to później. Na razie to musimy... No na pewno drewna potrzebujemy. Wood basher. To chyba jakiś taki po prostu do... Nie wiem do czego. I dzidę se zrobimy. Na wszelki wypadek zrobię sobie dzidę. Siekierkę. Tak, tak. Zobacz, jakim jestem potężnym wojownikiem. Spójrzcie na mnie i drżyjcie przez, przed moją potęgą. Ognisko tam jest. A coś... Bandyci. Musimy ich zabić i zabrać im...
Kurwa, coś tam łazi, ty. Orkowie chyba. Trochę się cykam tutaj już. A mogę, mogę sobie łuk zrobić? Kurde, mogę strzały zrobić, ale nie mogę łuku. Trochę się boję. Trochę się boję. Ty, craft cloth. A jak zrobić cloth? Przecież zrobiłem cloth. A, tutaj cloth, dobra. A, pickaxe. Mimo że znalazłem pickaxe, to muszę jeszcze pickaxe zrobić. I nie mam drewna. No i pozdro. A mogę tutaj jakieś drewno ściąć? Zobaczmy. No i normalnie, essa, wariacie. Świetny survival. O co wam chodzi? Wszystko działa, nie ma żadnych problemów. Unikatowa stylizacja graficzna. Fantastyczna ścieżka dźwiękowa, podkreślająca klimat rozgrywki. Fabułka, bo mamy questy. No, no tam coś się poli, ale... No, tu też coś się poli. Są tam jakieś bandyty. Nie wiem, czy ja dam radę, powiem szczerze. Ta, to widać, że agresywni. Jak ktoś w takim szerokim rozkroku stoi, to wiadomo, że agresywny. To jakiś ten, ludzie gekony. Chcecie się bić? Ze mną? Witam. O kurwa. Szybko! Iść! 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 Ała! Kurwa! A, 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 a! A, a! O kurwa! Ale mi najebał szybko. Sadek. Za mało gaci rolów chyba. I co? I znowu w tym? Ja pierdolę. Jeszcze bez lutu. A jak ja trafię tam po ten swój lut? O, to jest pytanie, nie? Czy tutaj... Aha! Lut się jakby odnawia, jak e, w kalendarz kopnę? Okej, ciekawe. Jak w Dark Soulsach. Trudne walki, trudne walki, no. To jest, widzicie. To jest pierwsza implementacja nowego gatunku gier. Soul Survival. Dokładnie. Kurwa, noc jest, nic nie widać. Zobaczmy, czy tutaj odnowiły się rzeczy. No, ty normalnie rzeczy się w skrzynkach poodnawiały, pasuje. Wszystko można zebrać. Ponownie. Nie. A może ja nie zbierałem z tego? Nie, no. Nie, no na pewno zbierałem. Jestem pewien, że zbierałem. Jestem tego w stu procentach pewien. Ja chcę iść i zobaczyć, czekaj, bo... Tu byłem? Gdzie ja szedłem? Jak ja trafię do swojego ciała? Nie mam pojęcia. Tutaj chyba ścinałem to i poszedłem chyba tu. Nie wiem. <laughs> Jest fall damage. Jest. Jest, jest. Dobra. Jest fall damage potwierdzone, mit obalony. Dopracowana gra, o co wam chodzi? Co się śmiejecie? Dopracowana gra, to jest, to jest plus gry. To jest plus dla gry. No. Ej, nie ma lutu. Czyli lut się odnawia co jakiś czas. Nie z naszą śmiercią, tylko co jakiś czas. Dobrze. Nie ma problemu. Nie ma problemu. O, dzień się chyba robi. Cudownie, będę więcej widział. Chyba. Tak mi się wydaje. Miałem iść po swoje ciało, ale to mnie bardziej zaintrygowało. Dokąd prowadzi ta, yy, nie wiem, konstrukcja. O, cóż to za miejsce? Co to za, co to za rzecz? Topazy cztery, żem podniósł. To jest jakaś jaskinia? Tak, tajemnicza jaskinia. Tak, muszę tutaj wejść, muszę tu... O kurwa. Dungeon tu jest. Grzyby jakieś magiczne. Dobra. Dobra. Co ja tu zbieram? Niebieskie grzybki. Aha. Czy tu będą jacyś przeciwnicy? Zapewne. Dobra, no co, coś najgorszego może stać, no. Zginę albo co. Ale jak ładnie świecą te te. Klimatycznie tu jest, powiem szczerze, podoba się mnie. Czuję naprawdę niepowtarzalną przygodę, która na pewno nie zakończy się naszą zgubą.
Co jest? What the fuck is this? <laughs> Co to jest? <laughs> Kurwa, mój stary tak ze sklepu wraca. <laughs> Nie no, przestań, daj spokój. <laughs> Żegnaj się. Kurwa, dużo ich tutaj. No tak, dopóki będziemy się ruszać, jesteśmy bezpieczni, tak mi się wydaje. Wyglądają jak pingwiny zombie. To są chyba pingwiny zombie, tak mi się wydaje. Dawaj te te. O! O, pingwiny zombie nie ogarniają tutaj skał i grawitacji. Będziesz grał na Lucky Valley. Nie wiem, co to jest, nie wiem, o czym mówisz. O, blisko było. Prawie zginęliśmy. Tu jakiś parkour widzę. Jakiś ekstremalny parkour. Oho, oho. Spokojnie. Na szczęście jestem mistrzem parkouru. No, to jeszcze więcej tych, tych śmierdzieli chyba jest. Witajcie. <laughs> Witajcie, zombie pingwiny. Spokojnie. Biorę tylko... O Jezus. Biorę tylko wasze rzeczy i uciekam już stąd. Żegnajcie. Kurwa, jak oni wyglądają w ogóle. Realistyczne. Jak postać spowalnia, jak wchodzi po schodach. Wcale nie iry, intry, wcale nie irytujące. Tylko fantastyczne. Jest dzień, więc ja bym tam spróbował do tych gekonów znowu podejść i zobaczyć, czy w ogóle, czy nasze jakby lód wypada, jak, jak się ginie. Tylko że nie, no znowu się robi noc. Kurde, jak tu szybko jest cykl dnia i nocy. Musimy tutaj jeszcze tego Stone Pickaxe'a. Koniecznie. To jest ten obóz? Tutaj gdzieś zginąłem? To jest chyba ten obóz, nie? Ale nie widzę lutu. Czyli lód chyba przepada, jak się zginie. Bez kitu. Chyba że to jest inny obóz, ale nie wiem. Wow. Ty, ale no mapa jest ciekawie zaprojektowana pod tym względem, że dużo jest takich dobrze zlepionych asetów. Co to jest? Kurwa, jakieś wybuchające dziadostwa. Uciekamy stąd, szybko, szybko. Kurwa, nie, nie, nie wiem, gdzie ja mam tutaj iść, ty. Już się wyjebałem kilka razy, lutu nie ma. No, idę ścieżką. Ścieżka nas gdzieś doprowadzi, jestem tego pewien. Tam sporo lutu mieliśmy na początku, a się tak w... pewnie poczułem i dosyć szybko się wdupiłem, no nie? Nie wiem, co to jest, nie chcę z tym walczyć. To jest kolejny obóz gekono ludzi. Oni też mocno biją, nie chcemy z nimi walczyć. Kill off. Dawaj. Żegnajcie! Nie! Fajerskie chmury. Ciekawe, jak szybko agro będą tracić. A, szybko tracą agro, chyba. Ta, szybko tracą agro. Luzik. A co im kill off podpierdoliłem, to moje, nie? Miałem się trzymać ścieżki, ale trzymanie się ścieżek to dla przegrywów. Wow, ale widoczki, kurde, jest klimacik. I tam jakaś wieża jest, ty, idę tam. Tam na pewno będziemy bezpieczni, jestem tego pewien. Zamknięte. I kij mi w oko. Ożysz, kurwa, end! O!
Nie, panie Ent! To nie tak! Nie chciałem się zapuścić do pana lasu, to był przypadek. Dobra, chyba odpuścił. A to co to? A, to jest podstawa tego mostu. Tam jest kolejny ten. Dużo jest tych obozów, tych gekono ludzi. Gdzież jest fiber? Ja tutaj expa dostaję, a gdzie jest mój progress bar? Jakby, który mam level albo coś w tym stylu. Nie ma czegoś takiego, nie? Kurde, pod, pod C, pod V. Hmm. ENDALOR. Nie no, lipy nie ma z tą gierką. Trochę tak nie wiem jeszcze za bardzo, o co chodzi. Jest trochę takie, no, no, no jest no drewienko, no spójrzcie na tego chłopa. Ale czy to jest jakby konieczny czynnik do świetnej gry? No nie. Czy ta gra ma coś do zaoferowania? No, no nie. <laughs> No ale... O kurde, dobra, tędy, tędy szliśmy, bo pamiętam tych tutaj. My tędy szliśmy, ale... O, to są fibery, dobra. Fibery to są takie białe główienka. Dobra, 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 dobra. Good, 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 good. Już wszystko jasne. Jesteśmy gotowi stawić czoła przeciwnościom losu, jak najbardziej. O, już mnie gonią jakieś przeciwności losu. Przestańcie! Opanujcie się, błagam! Błagam, szanowni pan, pan, panie i panowie. Czy ja mogę sobie ponownie ubrania zrobić? Czy mam tyle wystarczająco tych rzeczy? Pa, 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 pam, parararararam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze plecak by się przydał, ale na plecak nie mamy niestety receptury. Dobra, już, już zabieramy się do roboty. Już starczy tego biegania jak kurczak bez głowy. Wyjmuję moją siekierkę, ścinam tu drewno i zaraz gdzieś tutaj piękną bazę postawimy. Jestem tego pewien. Ale zrobię workbencha i zrobię building hammer. Craft a hammer. Build a shelter. I want build shelter. How to build shelter? What, what is, how, what is it? Normalnie, budowanko jest. Campfire, workbench. No dobra, tutaj gdzieś. Tu jest jakaś ścieżka, no nie? Tak żeśmy mieli ładny widok na, na dolinę. Tutaj to pewnie będzie mi przy... A dobra, taką małą chałupkę. O, już widzę, że jest problem. Oho, oho. No, już widzę, że jest problem. No, niestety. Na płaskim terenie, terenie nie da się. Rozwal to szybko. Dobra, po ilości H P to może za długo potrwać. Mogę na przykład ten... Tu? Nie, nie mogę. Standardowe koło wyboru jak z tego, jak z Rasta. Nie, jednak na płaskim, na płaskim musimy budować, bo to już widzę, że trochę za dużo wymagam od gierki. Jakiś płaski teren. Tutaj jest w miarę płaski teren. No nie? To wygląda przyjemnie, fajnie, ładnie. Fundament. Cyk. I co? I snapują się? Snapują się. Standardowo. Zróbmy takie trzy na dwa. O, proszę bardzo. Ścinaj to drzewo.
Może być problem, co? Czekaj, bo staminy nie mamy. Nie no, coś spada, chyba da się ściąć to drzewo. Wydaje mi się, że się da. Bo coś tam, coś tam... O! Zobacz. Kurwa, myślałem, że jelenia rozjebałem, ale jednak nie. Znaczy szkoda w sumie, bo bym z chęcią go zjadł, ale... Nie no, te jelenie zdecydowanie za szybko tutaj, za, za blisko mnie chodzą. Muszę, muszę spróbować zapolować, muszę, muszę, dawaj tą dzidę! Szybko! Atakuj! Kurwa! Atakuj! Zanim się spierdzieli ze skarpy! Szybko! Łe! Oho. Później się zastanowię, co z tym zrobić. Ciebie jeszcze oszczędzę, jak, nie wiem, będę miał jakiś łuk albo coś w tym stylu. O. Wspaniała, wspaniałe domostwo. Gdzie to jest przód, gdzie to jest tył? No, oczywiście, że źle postawiłem. Kurwa mać! <laughs> jak, jak to się burzy rzeczy? Nie wiem. Dobra. Może tym młotkiem takim... Taki drugi był młotek. Maletem może. O! Destruct! No, widziałeś? Kurwa, ja to się znam na survivalach. Człowieku. O, teraz jest git. Dobra. Okna są. Dobra. Piękny dom, piękny, ja wiem. Absolutne mistrzostwo architektury. Dach. O, już nie mam tego. Co jest potrzebne, żeby to postawić? <gasps> Klofu bardzo dużo. Hafrów, rów. Tak, dużo, dużo klofu. A żeby mieć dużo klofu, potrzebuję dużo fibera. Żeby mieć dużo fibera, musimy iść go nazbierać. Nie no, no tam trochę tutaj, trochę mamy. Zbiorę jeszcze troszkę tutaj tego, co mamy i zaraz... Nie no, piękna chałupa, o co wam chodzi? Naj, najpiękniejsza chałupa, jaką widziałem w jakimkolwiek survivalu. Zapominam, bo one bardzo mało dają, ale jak będę je systematycznie wpierdzielał pomiędzy wszystkim innym, co robię, to jestem pewien, że możemy żyć na diecie jagodowej. Jestem tego w stu procentach pewien. Dawaj to, dawaj to, szybciutko. Zbieraj to wszystko, co do joty. Nie no, będziemy mieli taki piękny dom. Będziemy tutaj żyli długo i szczęśliwie. Noc zapada niestety, a my budujemy. Budujemy w pocie czoła nasz piękny dom. Och tak. Puść. Kurwa. No niestety, żeby wejść i wyjść do naszego domu, musimy na kuckach to robić, ponieważ dach haczy o wejście. <laughs> Sloped wall left. Zabezpieczenie, dokładnie. To jest próg stopujący. To jest wszystko, wszystko w architekturę wliczone. No i spójrzcie, kurde. Piękna chałupa. Piękna chałupa. Lepszej bym sobie nie wymarzył. Jeszcze brakuje mi tutaj jakiegoś zacnego miejsca na strawę. Zobacz, tu stawiam sobie. Pyk. Może na samym środku, tak o. Czyli jak jest tu. Tu są drzwi. Pyk. Fantastyczne. Campfire. Turn on. Mogę na przykład grzyba?
Chyba nie. No nic, trudno. Ale zobacz, pali się. Zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda z zewnątrz. Jest klimacik. Śmiałbym się, jakby teraz jak w Ikarusie cała chata zaczęła się palić. Naprawdę by mnie to rozbawiło, nie powiem, że nie. Workbench musimy postawić. Mamy... O, zobacz, możemy drzwi sobie zrobić. Poproszę, drzwi jak najbardziej. W workbenchu. Dawaj te wrota. Montuję te wrota. O, tak, tak! Nadal musimy się schylać, żeby wejść i wyjść, ale teraz nasz dom jest kompletny. Jeszcze jakby jakieś te okiennice zamontować, to już w ogóle by było. Bardzo przytulny domek, jak najbardziej. O, są! Wooden window! Ile mamy okien? Trzy potrzebuję. Szybciutko! Dawaj mi te okna. Najpierw domek, później reszta. Co tutaj mamy? Spear, jakiś bone hatchet. <gasps> Łuk! Muszę mieć ten łuk i zapolować na jelenia. To mój absolutny priorytet. Mogę jakiś plecak wybudować? Bone chest. O, ten bone chest całkiem seksownie wygląda. Aha. Simple tent, water jar. O, ten nasturtium jest potrzebny, żeby robić wodę po prostu w tym słoiku. Rozumiem. Ale po co komu wodę, jak można jagody wpierdalać? O, łóżko. Łóżko też musimy zrobić koniecznie. Osiem clothu. No, będzie trzeba więcej tego zrobić. Zobacz, tu. Pyk. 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 Voila. Nigdy nie czułem się tak przytulnie. Może wyłączę na razie to ognisko, bo coś... O, drewno się spaliło. Niestety. Na razie wyłączę, żeby nie marnować tutaj energii. I zamknę drzwi. No nie, no piękna chałupa, o co wam chodzi? Przytulna, przy drodze. No. Teraz naszym priorytetem jest co? Stone Basher i Stone Spear. Okej. Zajmę się tym. Ale najpierw drewno. Drewno i fiber. Ej, no warunki pogodowe się zmieniają. Deszcz zaczyna padać. Super gra, o co wam chodzi? Fiber szybko odrasta przy chałupie. Można zbierać ile wlezie. Niczego nam tutaj nie zabraknie. Zwierzyna jest, fiber jest, drewno jest, kamienie są. Mm, tam jakieś ruiny są. Uuu, muszę je zwiedzić. Dach można zbudować, to też ważne. Jakie ja mam chamskie podniebienie, jeśli chodzi o gry komputerowe. Można zbierać rzeczy w grze? Super, pasuje. Workbench i zbieranie surowców. To jest jedyne, co ja potrzebuję w gierce. Jak kiszak z solsami. Wystarczy, że jest gra, w której możesz kurwa przewrót w przód zrobić i kiszak jest zadowolony. Dobrze, drewno mamy, kamień mamy. Możemy... No tutaj żelazo potrzebne. Furnace. What is this? Płuca jaszczurki <laughs> są potrzebne, żeby zrobić piec. Okej. Chyba wiem, gdzie to zdobędziemy. Łóżko. Łóżko jest bardzo ważne. Skrzynia. Skrzynia też jest bardzo ważna. Stone Basher też jest bardzo ważny. Stone Spear też jest bardzo ważna. Czy mogę łuk zrobić? Tak, tak! Doskonale. Kurde, skóra nam jest potrzebna. Musimy zacząć polować. To będzie następny etap ewolucji. Bone Hatchet, Bone Spear. Kill Lizard Grunts. Oho. Wchodzimy na bardzo niebezpieczne terytorium, gdzie będziemy walczyć z gekon, gekono ludźmi, którzy już raz nas pokonali, ale nie tym razem. Tym razem jestem gotowy. Tym razem jestem bardzo gotowy.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Piękna skrzynia. Odłożę sobie to, odłożę sobie to. Stone Basher sobie damy tutaj, to damy tutaj. Stone Basher do czego to jest? dwadzieścia damage? Nie no, to dzida lepsza z tego co widzę. No i łuk też przede wszystkim. No dobra, whatever. Grzybki sobie jakieś tu odłożę. Topaz, rozumiesz, bo po co mi to? Aha. Muchomory. Też odłożę. Strzały mamy tutaj. Nie wiem, czy więcej strzał nie będę potrzebować. Mhm. Strzały, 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 strzały. Strzały. Tutaj są strzały. Dobra, strzał nigdy za wiele. Dobra, czterdzieści pięć strzał. Jak się strzela z łuku? Zacznijmy od polowania na jelonki. Ten łuk gówno im robi. Piu! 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 Ożeż kurwa, ja pierdolę. Tak, tak! Piu! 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 Bo jest duża czułość myszy, nie mogę trafić. Chwilunia. Piu. O, doskonale. Tak, kolejny przeciwnik pokonany. Tak, tak. Doskonale. Mamy dwa skóry. Ty, ja mogę te strzały pozbierać? Ty, można strzały zbierać z tego, jak strzylosz. Kurwa, kozak gra. O, robi się mięso. Łatwe. Łatwe, przyjemne, eleganckie. Strzał jednak będziemy potrzebować o wiele więcej. To już yy, wiem. Jest cooked meat deer. Zjedz sobie to teraz. Na pasek zakładam, że nie ma innego sposobu chyba. No widzisz. A jedzenie mięsa, kurde, ten, wodę nadal potrzebujemy. Chyba tam się cofnę do lokacji początkowej, zobaczyć, czy tam jakiś słoików z wodą nie ma czasem, nie? Czy ja mogę coś zrobić? Jakiś, nie wiem, czepek potężny? Niestety nie, na wszystko jest potrzebne. Ale to upgrade'ujesz, zobacz, czyli tak jak w Valheimie, bierzesz jakby to stare klofowe i upgrade'ujesz na leather, jak masz odpowiednio leathera. Tylko skąd ja wezmę tyle leathera? Kości jedynie mam, ale zwykłe kości, white bones? Jakieś białych, biał, bia, białe jednostki trzeba pozabijać, żeby, yy, żeby to zdobyć. Odłożę na razie tu. Spruce branch też tutaj odłożę. Zjedz sobie jagódki. Jedz, jedz, mój dzielny wojowniku, jedz! Tak! Właśnie tak średnio z tymi grzybami, z tym gotowaniem tych grzybów, powiem szczerze. Dobra, dieta jagodowa to jest życie, bo daje i, i wodę, i jedzenie, więc jest super. Jest jak najbardziej super. Do tego zrobił się dzień. Nastał dzień, jesteśmy gotowi, żeby zapolować na gekono ludzi. Tylko najpierw zrobię sobie całe multum strzał. Myślę, że tak. <gasps> Spiked wall? Ty, tego nie było. Mały, zobacz, ty, można sobie meble zrobić. Jak totalny szef. I pochodnie? Dawaj dwie pochodnie sobie postawimy przed tym, przed domem. Pięknie. Nie mogłem sobie wymarzyć ładniejszego domostwa. Taka jest prawda.